Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o problemach z barkiem. Najczęściej pacjenci trafiają do mnie z bólem barku, który różnie przebiega, a to z przodu, a to z tyłu, a to z promieniowaniem do szyi. Często są też parestezje, czyli mrowienie dłoni. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Was trzy ćwiczenia proste, żeby sobie z tymi sprawami pomóc. Co będzie potrzebne? Dwie gumy, jedna cienka, druga trochę grubsza i coś, czym będzie można się zamocować do drzwi. Pierwsze ćwiczenie z gumą grubszą, zamontowaną wysoko. Tutaj chodzi o korekcję ustawień barków i łopatek. Stań naprzeciwko gumy, trochę się cofnij, tak żeby guma lekko była napięta i trzymała Twoje barki. Patrz przed siebie, ściągnij gumę do dolnych żeber, złącz łopatki, cofnij barki, jak do orderu. Powtórz 10 do 15 razy, w zależności od Twoich możliwości. Ważne jest tutaj, abyś skupił się na pracy łopatek do kręgosłupa i otwieraniu barków. Żeby ćwiczenie było najefektywniejsze, wcześniej podwiń miednicę, wtedy zaangażujesz tułów, tak zwany core. Drugie ćwiczenie, też z gumą zamontowaną od góry, jest statyczne. Trzeba stanąć bokiem na wysokości zamocowanej gumy, równo na obydwu nogach, wyprostowane i teraz trzeba rozciągnąć gumę, stanąć na baczność, lekko cofnąć łopatki. Tutaj wytrzymujemy 10 oddechów, nic nie robię, tylko sobie spokojnie oddycham. Cały czas pilnuję cofniętych barków, równej postawy. I po 10 oddechach robię to samo na drugą stronę, czyli się odwracam na baczność, równo na obydwu nogach, cofnięte barki i spokojnie sobie oddycham. Najczęstszym błędem w tym ćwiczeniu jest próba rozciągnięcia gumy poprzez zgięcie tułowia. Tego nie robimy. I trzecie ćwiczenie pod tytułem Zdrowe barki jest z gumą zamontowaną na wysokości barku. Stajemy bokiem do mocowania. Łokieć jest ugięty na wysokości barku, łopatki są lekko cofnięte, stoi równo na obydwu nogach. Miednicę oczywiście można podwinąć, wtedy mamy stabilizację centralną. I teraz trzeba tylko wyprostować łokieć, odwrócić go, nawrócić i zgiąć do momentu, kiedy guma jeszcze jest napięta. Nie robimy tak i pilnujemy, żeby łokieć nam nie fruwał, tylko był stabilny. Przed siebie, odwrócić, nawrócić i zgiąć. To też 10 do 15 razy, w zależności od tego, jaka jest nasza aktualna kondycja. Oczywiście im dalej stanę, tym ćwiczenie będzie trudniejsze do wykonania, bo guma będzie bardziej napięta, więc też sobie dobierz odległość, żebyś dał impuls do rozwoju mięśni, stabilizacji, ale nie do przeciążenia. To jest bardzo istotne. Dlatego nie pracujemy w bólu, pracujemy ewentualnie do granicy komfortu bólowego, ale dajemy organizmowi zawsze pierwszeństwo wyboru zakresu ruchu.